Widzowie, z tej strony Madox i dzisiaj nagrywam odcinek z Fortnite'a Battle Royale. <coughs> Właśnie zostałem przed chwilą zabity, no ale no, zostałem od tyłu zrobiony jak pedał. W sensie gościu był pedałem, bo mnie zrobił od tyłu. Hmm. E, nie, nie, nie. Dobra, ładuje nam się. <coughs> Sorry, że kaszlnąłem, widzowie. Sorry, sorry, dobra, teraz tak. Sorry, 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 e, tak. Tak, tak, tak. Hmm, teraz rundę zaczynam, gdzie by to wlecieć. Jaki fajny, yo. Co jest pani w ogóle, nie? Dobra. I siadamy. Dobra, teraz tak. Parę ten zaraz użyjemy. Czy nie? I myk teraz. Patrzcie, widzowie, idealnie sobie wylądujemy, nie? Ale dobra. Dobra, bierzemy te bronie. Lekko mi się przycina, no ale i tak jest okej. O, sztucer, dobra. To z tego będzie mi łatwo na pewno grać. Ja to ma celownik taki, jak ja myślę? Nie. To też taki zwykły. Dobra, okej. Więc teraz tak, tutaj wchodzimy. A nie, nie da się wybić tego okna. Fuck you. Siema, gościu. A to bot jakiś. Dobra. Ta to bot, bo nawet skrzynki debil nie zebrał. Co bot jak chuj. Dobra, wypijemy to sobie. Jeszcze piję, a tak, dobra. Myślałem, że ja mogę wypić sobie wtedy się uleczyć czy coś. Ale jednak nie.